Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejna kolektura, kolejny punkt. Tym razem punkt Lotto, czyli kolektura Lotto. Ta prawdziwa, nie tak tylko normalna. Druga w naszym mieście. Jeszcze zostały raz, dwie, trzy, znaczy druga, trzecia to jest z trzeciej teraz to jest, no i jeszcze jedna jest czwarta. A potem już z punktami pojadę, z takimi większymi, bo stwierdziłem, że jakbym wszystkim musiał, to bym nie wiem. Dobra, mamy 30 zł, tak jak zawsze. Mamy siódemki szalone z numerem 4, morze pieniędzy z numerem 19 i krzyżówka z numerem 15. Edytor, będziemy edytorować, dobra. Także na zdrapie, wiadomo, zostawię tam te 6, tak jak zawsze i widzimy się za moment. W tym czasie daj subskrypcję, jeżeli tego nie robisz, i łapkę w górę. No, trzymajcie się i widzimy się za sekundkę. No i jestem. Chciałem dodać, że zdrapki zakupiła oczywiście Basia. Wczoraj, ja drapię rano, dzisiaj, czyli w środę. No dobra. <clears throat> Ostatnio Basia zakupiła, to tam się coś wróciło. Zobaczymy, czy dzisiaj się wróci. Dobra. Zaczynamy od, znaczy tu w krzyżówce nic nie doszło. Także zaczynamy od Morza Pieniędzy. Od Morze Pieniędzy, ciekawe. Mamy 11, 32, 43, 59 i 28. Dobra, gdzie to tu jest? Tu. 47 nie ma. 51 nie ma. 19 też. 29, 14, 34, 42, 21, 17, 57 i nic, nic. 58, 25, 16, 35. Co tu jest, kurczę? 33. Kurczę, ale się ślizga. 33, tak nie mam. 42. 39. 31. Same oboki. 41. Myślałem, że może jedenastka. 32. O, jest trafienie. Nie będzie zera. I 45. Mamy 32, czyli dyszka z powrotem powinna wpaść. Tak. Czyli mamy zwrot, ale jest. 10 zł. Dobra. Pierwsza wygrana. Zobaczymy nasze siódemki szalone. Czy tu się coś ugra? Mamy kartę, śliwkę i monetę, worek i podkowę. I na razie nic. Dobra. Z numerem czwartym. No, z tej strony siódemki brak. Zobaczymy z tej strony. No, nie zanosi się. <clears throat> Coś te siódemki chyba ja muszę wybierać. Muszę Basi powiedzieć, że ma wybierać swoje, a nie moje szczęśliwe, bo ona swoje szczęśliwe niech wybiera, a ja sobie będę wybierał te siódemki, bo widzę, że u Basi są pustaki. Dobra, czyli na razie 1-1. No i zobaczymy, która wygra, czy będzie pustakowo, czy wygraniowo. Literka K. Na razie to tutaj nic się nie utworzyło. Dzisiaj od rana pada. Zimno. A ma być od piątku, kurczę, 28 nawet. Ja jestem ciekawy, czy tak będzie. Czy tak to się zrobi? Jak tak, to ja jeszcze na jezioro jadę w takim razie.
Jak to się sprawdzi, to w niedzielę lecimy. Albo w sobotę, nie wiem, zobaczymy. K. K, K, K. I to nie ma już K. Literka G. Czy jest gdzieś G? No jest tu w gazie, ale koniec G. W drugiej fuga. I tu mamy i nie mamy. Aj. Czy tu się gdzieś coś... No w punkcie padło u mnie na 2 złote jakieś tam, nie wiem teraz jakie to było za 2 złote. Czy w tym, czy w lotku, nawet teraz już nie wiem. Główna wygrana jakaś gdzieś padła tu. Tam ma mniejsza, 40 tysięcy chyba bodajże. Ale mieć, a nie mieć. U i U. I co U? U, A, M. I kurczę, no. Nic kompletnie, na razie ani jednego słowa nie mam. To się nie zanosi tu na jakieś cokolwiek wygrane. Nawet na 10 złotych. Kurde, 3 literki zostały i co? R. Chyba że będzie edytor. No, ale wątpliwe. R. No, A już na pewno nie będzie. Tu jeszcze jest gra, ale to nic nie daje. Kurczę, żeby ani jednego słowa. Teraz Ryki. Pierwsze słowo. Jedno jedyne. Reykjavik. No a nie będzie, nie, nie. To już tu trzy główne były. Dobra, będzie D lub T. No nie, no nie będzie. <clears throat> M, czyli mamy pierwsze słowo. No, to muszę stwierdzić, że tu nie będzie nic. Mim.
I gdzie jest tu M? Kiepścizna. I S. Tu mamy S. Tu by się przydało gdzieś jakby trafić, ale Zeus. A jest trzecie, no. Mim, Ryki, Zeus. Och. Czyli mamy 10 złotych. Kurde. Rzutem na taśmę normalnie mamy dyszkę. Czyli znowu dwie będą wygrane na 30. Basia znowu wygra 20. No czyli nie jest... Co ja tu robię? N. Kurczę, eski, a nie N. <clears throat> Koszyce. Ale to jest drugie chyba tutaj nawet, albo pierwsze nawet. To, no dobra. Nie przedłużając. 5000 kiedyś się trafię. B, B, czyli mamy tę dyszkę. B, B, B. Myślałem, że może jakie C wyskoczy, ale B jednak. No dobra, podsumowując to wszystko, to mamy dwie zdrapki wygrane, które dały zwrot. Morze pieniędzy dało 10 zł z numerem 32, z numerem 19, no i krzyżówka z numerem 15 dała dyszkę. Ryki, Zeus, Mim. Trzy słowa w drugiej. Także na 30 mamy 20. Nie spisała się tylko szalona siódemka. A więc tak jest dobrze jeszcze. Jak tak, to jest dobrze. No. Widzicie, zobaczymy dzisiaj. Ja pójdę kupić. Zobaczę w tej nowej kolekturze, ostatniej już takiej, bo to są trzy kolektury, co są prawdziwe, takie ten prawdziwe, no. Lottowe kolektury, totalnie takie lottowe. Jeszcze mamy jedną, czyli ja tam zakupię. Zobaczymy tą czwartą. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.